Dzień dobry Państwu, z tej strony Remigiusz Lemke, zapraszam na Globalnego Inwestora. Aktualnie mamy do czynienia na rynkach z rollercoasterem. Po środowych wzrostach wczoraj przyszły mocne spadki, szczególnie widoczne były one w przypadku spółek technologicznych. Nasdaq sto wczoraj stracił ponad dwa i pół procent. Nie zmienia to jednak faktu, że w dalszym ciągu od strony technicznej indeksy poruszają się w ramach trendu wzrostowego i najbliższe wsparcie są w dalszym ciągu bronione. Najsłabiej w zestawieniu wypadli producenci półprzewodników. Indeks półprzewodników tracił blisko pięć procent. Mimo że wczoraj widzieliśmy mocne wzrosty, dziś nie widać negatywnego przełożenia zagranicznych indeksów na nasz WIG dwadzieścia. Dziś WIG dwadzieścia traci około pół procenta, wyraźnie najgorzej radzą sobie walory Asseco Poland tracące około trzy procent, a także Santandera. Dziś mamy wygaszanie kontraktów, zatem w końcówce sesji pewnie ta zmienność nieco powróci na nasz rodzimy rynek. Przejdźmy teraz do spółek zagranicznych. Na początek FedEx, czyli jedna z największych firm kurierskich na świecie. Firma wczoraj po sesji opublikowała swoje wyniki kwartalne za drugi kwartał roku obrotowego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Same wyniki w drugim kwartale były zgodne z oczekiwaniami. Koszty związane z transportem, a także ze wzrostem płac wyniosły około czterysta siedemdziesiąt milionów dolarów i były one porównywalne z tym, co mogliśmy obserwować w pierwszym kwartale. To, co pozytywnie nastroiło inwestorów, to fakt, że FedEx powrócił do swojej pierwotnej prognozy zysku na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. We wrześniu ta prognoza została obniżona, co negatywnie przełożyło się na kurs spółki. Zresztą widać to na wykresie. W połowie września mamy mocne spadki, dodatkowo okraszone dużymi wolumenami. Teraz spółka powraca do wcześniejszych prognoz. To spodobało się inwestorom. Dziś w notowaniach przedsesyjnych notowania FedEx rosną o około cztery procent i spółka potencjalnie jest na najlepszej drodze do zaatakowania ostatnich oporów, czyli okolic dwustu sześćdziesięciu do dwustu siedemdziesięciu dolarów. Pozytywnie z perspektywy spółki widzą również analitycy fundamentalni. Mamy wyraźną przewagę rekomendacji kupuj, a różnica między średnią ceną docelową a ostatnim zamknięciem wynosi ponad dwadzieścia sześć procent.
I jest to jeden z wyższych pułapów na przestrzeni ostatnich dwóch lat. Przejdźmy teraz do Rivian Automotive, czyli do startupu zajmującego się produkcją samochodów elektrycznych, wspieranego przez Amazon. Firma niedawno mm, przeszła swój debiut. Początkowo notowania Rivian bardzo mocno zyskiwały na wartości. W pewnym momencie kurs Rivian oscylował nawet w okolicach stu osiemdziesięciu dolarów. Aktualnie jest to poziom wyraźnie niższy. Wczoraj Rivian stracił pięć procent, dziś w notowaniach przedsesyjnych traci kolejne dziesięć procent i jest to związane z wczorajszymi wynikami. Rivian w pierwszym swoim kwartale po debiucie stracił około miliarda dwustu milionów dolarów, jednak nie sama kwota straty tak rozczarowała inwestorów. Zdecydowanie największym problemem z perspektywy inwestorów jest fakt, że Rivian poinformował o tym, że nie osiągnie swojego celu wyprodukowania do końca roku tysiąca dwustu pojazdów i nie jest to liczba niewiele mniejsza. Zarząd mówi o kilkuset pojazdach mniej. To wyraźnie nie spodobało się inwestorom. Dodatkowo informacje na temat przedsprzedaży również nie spodobały się inwestorom, ponieważ były mniejsze niż, tego, niż to wcześniej się spodziewano. Wszystko to sprawia, że dziś w przed sesją widzimy mocne spadki i jeżeli otwarcie nastąpi tak jak aktualny kurs, no to możemy spodziewać się ataku wsparcia w okolicach stu dolarów. Jeżeli nastąpi jego przełamanie, no to zobaczymy, otworzy się przestrzeń do głębszego spadku. Sprawy nie, nie poprawiła nawet informacja o tym, że firma zamierza zbudować drugą fabrykę w Stanach. Koszt tej fabryki ma wynieść około pięciu miliardów dolarów, a sama budowa ma zakończyć się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Moce produkcyjne w nowej fabryce mają wynieść około czterystu tysięcy pojazdów rocznie. Analitycy fundamentalni, no, mimo tak krótkiego okresu na giełdzie widzimy piętnaście rekomendacji, dziesięć rekomendacji kupna, jedna rekomendacja sprzedaży. Też ta różnica średniego potencjału wynosi około dwudziestu czterech procent. No i zobaczymy, jak Rivian będzie się zachowywał podczas dzisiejszej sesji. I na zakończenie Alibaba.
Azjatycki gigant e-commerce stwierdził, że mm, ma takie plany, aby jego spółka zależna Lazada, która funkcjonuje w południowo-wschodniej Azji, w najbliższych latach osiągnęła wartość sprzedanych towarów w wysokości stu miliardów dolarów. Dodatkowo liczba obsługiwanych klientów ma się zwiększyć niemal dwukrotnie do trzystu milionów osób. To oczywiście jest pozytywna informacja, natomiast patrząc na dzisiejsze notowania przedsesyjne w sposób diametralny nie zmienia sentymentu do spółki. Ostatnie miesiące są bardzo, bardzo trudne dla spółki, a właściwie już nawet ostatni rok, w którym to Alibaba miała problemy z chińskimi regulatorami. Dodatkowo nakładają się na to obawy o potencjalne ściągnięcie spółki z amerykańskiej giełdy. Jest to związane z napięciami pomiędzy Chinami i Stanami Zjednoczonymi. Wszystko to sprawiło, że w ostatnim czasie kurs Alibaby z okolic stu osiemdziesięciu dolarów przecenił się do niemal stu dolarów. Aktualnie kurs ponownie odbił i próbuje wbić się do wnętrza kanału spadkowego, w którym niedawno jeszcze przebywał. Jeżeli ta sztuka by się udała kupującym, to czysto od strony technicznej otwiera się przestrzeń do mocniejszego odreagowania. Jak na razie nie widać potwierdzenia w sile kupujących i, i e, chęci do odwrócenia aktualnego trendu spadkowego. Dziękuję Państwu za uwagę. To wszystko, co dla Państwa na dzisiaj przygotowałem. Na koniec proszę zapoznać się z treścią informacji prawnej, a na kolejny film zapraszam już jutro.